Dzień dobry Państwu. No, przyszedłem do rodziców, bo postanowiłem tutaj pozbyć się nadmiaru mieczyków. Pójdą na ludzi po prostu. Wrzucę do innego akwarium, bo tutaj już platki i mieczyki wypierają mi gupiki. Zobaczcie, że tu już prawie gupików nie ma. Molinezje też gdzieś mi się podziały. O, młody glonojadek już taki podrośnięty, patrzcie. Też do odłowienia. Ten glonojadek, tutaj młode glonojadki też do odłowienia. Byłem w lesie, ale grzybów nie ma. O, tutaj glonojadek. Nie ma grzybów. Dwie kanie tylko znalazłem, takie niewielkie. Także sezon już na grzyby jako takie chyba się kończy, tylko że jeszcze no, tych upieniek trochę jest, jak ktoś lubi. Ja już sobie narobiłem grzybków. Wracając do ryb, no to biorę się tutaj do dzieła. Bo i te platki, no za dużo już tego jest. Gupiki tu nie mają już, kurde, jak się rozwijać. No i trochę trzeba przystrzyc tą rożdżycę i akwarium u siebie muszę zrobić też na rożdżycy. To ładnie się młode hodują w takich warunkach. Mają się tutaj gdzie kryć. No jest elegancko. Ślimaki przy wierzchu, jakaś tak jakby przyducha trochę. Może podmiankę trzeba wody zrobić, bo tutaj to bardzo dawno nie robiłem podmianki. Może zaraz tym się zajmę, a najpierw ryby odłowię. I już. Także tak to wygląda. Porośnięte akwarium. No i biorę się do dzieła. Na razie, cześć.